Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Thorhallka. Ja jestem rzecz jasna Thorhallka, to jest kanał z grami, na którym testujemy sobie różnego rodzaju gry, stare i nowe, ogrywamy dema, robimy gameplaye. Jesteśmy w grze Pompeii The Legacy. Kontynuujemy sobie nadal, ponieważ tutaj coś yy, budowaliśmy. Nie pamiętam co, <laughs> bo troszkę minęło czasu, jak nagrywam poprzedni odcinek. Muszę sobie przypomnieć. O dobra, winiarnie i winnice. Okej, jesteśmy na tym etapie. O, mam coś niesymetrycznie. Dobra, może tak. Niedobór wody. Czy ja bym musiała jeszcze jedną wodę gdzieś postawić może? Czy ktoś mi powie, gdzie ja w ogóle mam studnię? Tu. Jaki ona ma zasięg? Ona jest ulepszona, jest. Ale pokaż mi, jaki ty masz zasięg. Może ja zrobię jeszcze jedną gdzieś. Czekajcie, tu mamy pełno takich różnych fajnych, małych zakamarków. Mm, woda, woda, woda. Rezerwuar. Ha. Jakie one mają zasięg? No mały, wiecie w co. Więc my może jeszcze zróbmy tu jakąś studnię, żeby nie było, że my im dostępu do wody bronimy, i zróbmy tu. I wtedy co? I wtedy zobaczmy na naszej kratce. Yy, mamy kratkę z wodą, nakładka wody. No i uznajmy, że jest woda w naszym mieście. Mają dostęp. Potem im te studnie rozbudujemy. Dobra, tu od razu ulepszmy, żeby nie było. A z, jeszcze tam były inne. Jedna jest ulepszona, zasięg wpływu dwa. O, dobra, pokaż następną. Ta jest zasięg wpływu dwa, no to zostaje nam jedna nieulepszona. Chodź, malutka. Więc mamy studnię, mają wodę. No i czy nam się teraz ta winiarnia tu zrobi? Bo, bo, bo jestem w czarnej D. Tu jest zbadaj i zbuduj. Ja tam zbadałam, bo inaczej by mi się nie budowała winiarnia. A no tak, bo przecież pół kwadracika mi nie zaznaczą.
There aren't enough plebeians to manage and sustain production.
Dobra. Za mało plebejuszy.
Construct more insula to attract new residents.
O! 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 O, o, o! Daj mi kratkę normalnie w dół. Za mało plebejuszy.
I co? I pewnie domku plebejuszy my też nie możemy ulepszyć, bo trzeba zbadać insula dwa. Gdzie jest w badaniach ta cała insula? Poczekajcie, no tu nie ma. To żeśmy zrobili, to żeśmy zrobili, to żeśmy zrobili. Most drewniany, tu jest piekarnia, świeże tłoczenie, tu jest dopływ wody. A w społeczeństwie jest gdzieś insula? Jeszcze nie, bo jest ratusz najpierw. O. I dopiero potem będzie. No, musimy najpierw sobie odblokować kampanię. Okej. Czyli tu tego nie przeskoczymy. Czyli musimy wam tutaj gdzieś, moi drodzy, postawić jeszcze takie domki. Co to jest? Tu były targi. Targowisko. No dobra, wrzućmy jeszcze jedną insulę może tutaj. Chociaż tu myślałam, że później jakieś może ozdoby damy. Tu jest insula. Dobra, zrobimy koło tego. Co tu za insulą stoi? Publiczna latryna. Dawaj, zasięg. Zwiększajmy. Zwiększmy zasięg. Dobra. Ping, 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 ping. Mam nadzieję, że mam włączony mikrofon. Się nie będę wkurzać za chwilę, że ho, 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 panie dzieju, nie ma mikrofonu. Dobra, zróbmy. No i źle zrobiłam. Dawaj to, nie tu. O, mówię, no, obróć się. Obróć się. Tak, chodź. Zmieńmy ci trochę widoczek. I może damy cię tu. Drugą. Dobra. I otoczymy cię drogą. Taką ładną, brukowaną. Nie, no jeszcze nie mamy brukowanej. Mamy żwirówkę ładną, ale mamy most drewniany. Ha, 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 ha. I co? Ulepszenia? Dawaj. Dawaj narzędzia, bo to... O, szkło. No szkła to jeszcze nie mamy. To już zrobiliśmy. Tutaj też niewolnicy. Dobrze, za mało... Aha, bo ja muszę odpauzować w ogóle. Czekajcie, ja się rozpędziłam. Ja tu buduję, stawiam, robię, a ja mam zapauzowane. No niesamowite. Tam sobie też badamy piekarnię. Jest szansa, że dostaną chlebek dobry, jedzonko. I trochę nam się może brakować za chwilę naszej taniej siły roboczej. Tyk, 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 więc zróbmy im tutaj też jakąś drogę.
Tak. Zaraz nam tego towarzystwa tu będzie brakować. Pyk, a może ci jakiś inny budyneczek postawimy? Masz taki i masz taki. Dobra. Ding, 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 ding. <clears throat> Ok, zbierają nam się już amfory z winem na ucztę. I zobaczymy, co dalej. Plebejusze są już też dostępni. Świeże tłoczenie. Co jeszcze by tu szło? <clears throat> Warsztaty zwodnicze, zdobnicze, nie zwodnicze. A tu utknęliśmy na tym ratuszu. Postępuj dalej w kampanii. Okej, postępujemy dalej w kampanii. Tu jest świeże tłoczenie. Gdy winnica stoi obok winiarni, zyskuje plus piętnaście do produ-, przepraszam, do produkcji wina. Dobra, zyskuj. Jak nasza rodzina. Maximus sześćdziesiąt jeden. Dobrze, rosną nam te dzieci, dziecka rosną. <clears throat> Zobaczymy, co dalej. Na razie jesteśmy na etapie zróbmy ucztę dla naszego Maximusa. Ja nie wiem, gdzie w ogóle Maximus ma chatę, nie? Tu chyba w tym ratuszu. Nie wiem, czy to w tym ratuszu ma tą chatę, czy nie. A w tej szkole czego oni się uczą, że tak się zapytam? <clears throat> Miejsce, w którym dzieci w starożytności zdobywały niezbędną wiedzę i umie-, i niezbędną wiedzę i umiejętności przygotowujące je do obowiązku dorosłego życia. Czyli czego się te nasze dzieci tu uczyły? Ja się chcę dowiedzieć. O ile się dowiem. A jak nasza winnica tu wygląda? Pooglądajmy sobie te piękne rzeczy. Dobra, czekajcie, zróbmy to tak. Ja tu nie widzę, żeby tu winogrona wisiały. Ale tu jakaś... O, nie, nie aż tak blisko.
Ale pracują i to się liczy. <clears throat> Tu nam towarzystwo pracuje. Tak nam ładnie idzie. Zobaczysz, mamy sto dziewięćdziesiąt dwa. O, i tu są co w dobrach luksusowych nam się już pojawia wino. O, dong, dong, dong. A co tu jeszcze będzie? Dobra importowane. A tu żywność luksusowa. No my ten chlebek też byśmy w sumie chyba mogli zacząć robić, wam powiem. No nie? Czekajcie, a gdzie by to najlepiej było zbudować tą piekarnię? Pokaż, pokaż, pokaż. Bo my tą piekarnię mamy, ale co? No nie, no możemy ją sobie tylko zbudować. Produkcja żywności, winnica. Czyli to jest żywność luksusowa. Jest piekarnia. I co, tu byśmy ją postawili? Koło tego może? No najmę koło tego. A co? Kto tu będzie pracował? Jeszcze nie wiem. Potrzebny pracownik niewolnicy. Dobra, ale potrzebny do budowy, czy potrzebny do czego? Czy potrzebny do obsługi piekarni? Dobra, zrobiliśmy zadanko. Więc ja się pytam, co dalej.
Citizens, I've returned from war with scars, but also with gratitude.
Okej, Maximus się odzywa. Wróciłem z wojny z bliznami, ale z wdzięcznością. To miasto to coś więcej niż kamienie i ulice.
This city is more than stone and streets.
To rodzina.
It is family.
Dziękuję za czekanie. No widzisz, stary, wszyscy na ciebie czekali.
Thank you for waiting. Father, your return means more than words can say.
Ojcze, twój powrót znaczy więcej niż można wyrazić słowami.
Let this celebration, the wine we pour and the fires we light, be our vow to protect and rebuild this city.
Niech ta uroczystość, wino i ogień będą naszym ślubowaniem ochrony i odbudowy tego miasta.
Now that you're home, I pray this is the beginning of peace.
Teraz, gdy jesteś w domu, modlę się, aby to był początek pokoju dla miasta, dla dzieci, dla nas wszystkich.
For our city, for our children, for all of us.
In wine there is truth, in honor, strength. But only wisdom guides us through time.
W winie jest prawda, w honorze siła, ale mądrość prowadzi nas przez, przez, przez czas.
For the next month, we celebrate.
Kolejny miesiąc świętujemy, potem czeka nas ciężka praca.
But after that, hard work awaits.
Prawdziwa odbudowa Pompejów dopiero się zaczyna.
The true rebuilding of Pompeii is just beginning.
Ja mam nadzieję, że na koniec gry nie będzie tak, że nam Wezuwiusz wybuchnie i nas machnie tutaj wszystkich. <clears throat> Wezuwiusz, Wezuwiusz, czy jakiś inny wulkan. Przepraszam, nie wiem, który wulkan zasypał Pompeję. Nie, nie pamiętam po prostu. Czyli co? Czyli to nam musi przelecieć trzydzieści dni teraz. No to dobrze, no. Może w tym czasie jakieś badanka jeszcze sobie porobimy. Zobaczymy, jak to tam wychodzi. trzydzieści dni na razie imprezują. Się cieszą, że ojciec wrócił do domu. Co tu jeszcze możemy? O nie, bo to wszystko jest jeszcze bloknięte. Dobrze. Zamknij. Pauzuj. Lecimy.
Czas trwania uczty. Warsztaty się z, y, rozdobnicze teraz robią. Pięknie. Uczta się nam skończyła, chciałam zauważyć.
The celebration is behind us.
I co teraz?
The wine has dried.
<clears throat> Uroczystości mamy za sobą.
The fires have dimmed.
Teraz wracamy do pracy, która definiuje miasto.
Now we must return to the work that defines a city.
Pompeje zasługują na coś więcej niż pieśni i girlandy, zasługują na wizję.
Pompeii deserves more than songs and garlands.
Boże, jaką wizję?
It deserves vision.
Co ty, człowieku, bierzesz?
You're right. We have rejoiced, now we rebuild.
Ratusz musi... O, teraz możemy zrobić. Okej, ratusz musi zostać rozbudowany i wzmocniony.
The city hall must be expanded
<clears throat> To serce tej społeczności.
It is the heart of the slum, and I believe it's time you take the lead.
Wierzę, że nadszedł czas, abyś objął dowództwo. To będzie twoje zadanie, mój synu. Czyli co, Markos będzie robił?
This will be your task, my son.
I accept.
Markos.
I'll speak with the engineers today and begin planning the expansion. You've built the city on courage. Now let me build on your foundation.
Przekazuję miasto synowi, tak? Aż sobie chipsa wezmę. Dawaj, gdzie są nasze rozbudowa miasta? To się robi. Co do tych rzemieślnika? Wow. Gdy kamieniołom znajduje się w pobliżu... Aha, dobra, czyli marmur i warsztaty z... muszą być razem. Dobrze, dobrze. Droga kamienna będzie. Dawaj ten ratusz odblokuj. Dziękuję uprzejmie. Zbadaj. No to badamy to. Warsztaty muszą być koło kopalni marmuru, to muszę pamiętać. I tak zapomnę. Tum, tum, tum. Dobra, dokończymy moje elektrolity, bo trzeba to wypić w końcu. Okej, okej. Chyba się na chwilkę będziemy musieli wyciszyć. A momencik, ale gra sobie będzie leciała. Okej, i możemy sobie ulepszyć ratusz do poziomu drugiego. Czyli zapauzujmy to. Nie, nie, no dobra, zmniejszmy. Dawaj, ulepszenia. Dawaj to ulepszenie. Serce władzy. O, jak się nam pięknie rozbudował. Czy wyście to widzieli?
The City Hall upgrade is complete. Reinforced walls, expanded chambers, and ready for council use.
Ale ładny się zrobił.
Father, everything has been done as planned. The new hall is ready to serve the people.
I've watched you lead this with clarity and You've proven you're ready to lead.
Czekajcie. Dobra, niech nam ta pogoda się zmieni.
This city will be in
Czyli co, Maximus teraz oddaje miasto Markusowi?
I'm just glad we'll finally have enough space to breathe, with all the city's troubles arriving at our doorstep daily.
Then it's time. This hall Now holds not just stone and scrolls, but authority.
Okej, będziemy się co przygotowywać do spisywa- do uchwalenia naszego pierwszego prawa.
We must begin drafting laws. Let us prepare to pass our first.
Zobaczcie, jaki kurczę dostaliśmy ratusz. Pokażmy go może z tej strony, czy nam to... Ale nam się ratusz zrobił. O, ja cię kręcę. O, ja cię kręcę. Zobaczcie, to jest bajka. I nawet mamy naszego orzełka. I na flagach. A ja nie wiem, czy wcześniej był, pewnie tak, ale nie zauważyłam. Teraz go widzę. Dobra. Wróćmy. Zbadaj pierwsze prawo. Ho, ho, ho. W towarzystwie badawczym badania, czyli co? Społeczeństwo. Zbadaj pierwsze prawo, czyli co byśmy zrobili? To by było te prawo, nie? Tak mi się wydaje. A tu reforma. Mniejsze dochody państwa. Czego ja? Ja nie chcę mieć dobra. Zrobimy tak i tak. I tak, i tak. A co? Co mamy dalej w technologii do odkrycia? Fontannę. Dobra, wróćmy, niech się nam to robi. Zbadaj pierwsze prawo zrobiliśmy. Przyspieszmy sobie teraz tutaj. Mhm, mhm. Niech nam nasze badanka w cudowny sposób dalej lecą. Nie no, ratusz mamy mega. Słuchajcie, czekajcie, jak się okaże, <laughs> że na koniec gry, jak tak pięknie rozbudujemy miasto, że nam znowu wulkan wybuchnie. Wulkan się uruchomi i będzie problem. Znowu mamy za mało miejsca w magazynie. A czy my mamy magazyny powiększone na maksa, nie? O nie, bo mamy tą... Właśnie tego nie mamy. Tego składnika. A nie wiem, skąd ten składnik mamy wziąć, tą pukolanę, pucolanę.
Lowering taxes now? When the treasury is barely stable? That's not compassion. It's short-sighted.
Co ty się, facet, czepiasz?
It's called justice. The plebeians carry the weight of this city. If we can't ease their burden now, when will we?
Klaudius jaki mądry.
All laws must pass through the council.
Udaj się do sekcji zarządzania.
To the govern section.
Wykorzystaj swoje punkty rządzenia.
Use your govern points to propose and vote.
<clears throat> Gdzie jest sekcja zarządzania? Tu.
Choose wisely. Each law shapes the soul of the city.
Czekajcie, zasoby, praca, rząd, sekcja zarządzana, Zarząd, zarządzania. Reforma podatkowa. A ja mam co? Ja mam zero punktów. No to jak mam to zrobić? Wprowadź prawo. Okej, jedno prawo wprowadziłam, ale mogę je potem uchylić. No i zarąbiście. To wam to potem uchylę.
A delegation from Syracuse has just docked in our trade port. They request an audience with the council.
Delegacja z Syrakuz żąda audiencji u rady.
Honored citizens of Pompeii, I bring greetings from the Archon of Syracuse.
O, jest poseł.
We Come with a proposal to open trade between our cities.
Oho. No wreszcie będziemy mogli wyprzedawać tą naszą nadwyżkę, bo już mi się w magazynach nie mieści.
Let your goods flow to our markets and ours to yours.
We are open to friendship, but under what terms does Syracuse wish to trade?
We offer fish, olives, olive oil, wine, pottery, and perfume. In return, we seek your wood, lumber, furniture, salt, and crafted tools.
No dobra, drewno wam możemy sprzedać, tarcice też, meble, to też wam, też wam możemy trochę mebli dorzucić.
Fair rates, fair prices, sealed with mutual respect. As a gesture of goodwill, I am authorized to offer you a gift of one thousand denarii from the city of Syracuse in hopes that our trade may begin swiftly.
Handel się rozpocznie szybko, jak ja sobie statek ogarnę, bo ja nie mam tu statku na razie.
Your offer is well balanced. It seems there's little downside to this trade deal.
Then let it be so. Our city accepts this trade, on the understanding that it serves both sides well.
Mhm.
Excellent. May our ships bring not only goods, but enduring peace.
A wise agreement. But words mean little without sails.
Musimy, a widzicie, musimy zakupić nasz pierwszy statek handlowy.
We must now purchase our trading ship, visit the port, and commission a vessel to begin the route.
Udaj się do portu. Dobra, mamy port. Kurczę, nie to chciałam. Tu, udaj się do portu, kup statek handlowy. No i gdzie ja mam kupić ten statek handlowy? O, dobra, cicho. <laughs> Kup statek. I jaki my chcemy? No to taki większy weźmy, nie? I rozpocznij handel syra. A gdzie my go mamy przypisać? Miejsce nieprzypisane. Aha, jest zadokowany w porcie macierzystym. Okej. Miejsce, aha, miejsca docelowego nie ma przypisanego. Sprzedaj statek, kapitan początkujący. Panie kapitan, pan mnie tu nie stresujesz, że pan jest początkujący. Ulepszenia. Nie mam ci jak. Cięcia budżetowe. O, dobra. I teraz co? Rozpocznij handel z Syrakuzami. Czyli my sobie musimy wejść tu. To są Syrakuzy, to jest Ostia. Gdzie są Syrakuzy? Szukajcie, może znajdziecie Akwilea, Rawenna, Genua. Syrakuzy! Genua, Narbo. Ja sobie tak pooglądam, co tu jest. Bo wiecie, to jestem ja, Kalaris. Kartagina, Syrakuzy, Ateny, Ocydonia, Rodos, Tesalonika, Bizancjum, Salona, Akwilea. Dobra, Syrakuzy. I tak, my sprzedaj. I co my im możemy sprzedać? Meble, ale ja bym chciała... O, dobra, jest określona ilość, dobra, sto. Co jeszcze możemy sprzedać? Meble, meble. Oj, to nie to. Nie chcemy tego od nich kupować. Chcemy sprzedać. Sprzedać. Tarcicy powiedzmy sto. Ostatek ma tylko pojemność dwieście, nie? Co tu jest? Obniż cel handlu.
Co? Sem nie ogarnęłam. Moment. Czyli poczekaj, no to pff, obniż cel handlu. Zmniejsz ilość docelową. Po dziesięć, po dziesięć. A to może w ogóle to usunąć. A jak to całe usunąć? Dobra, zero. Też nie. Jak się usuwa zasób ze sprzedaży? Okej, tak się usuwa. Czyli usunam. Czyli co ja wam mam tu wysłać? Dodaj zasoby do listy sprzedaży. No to powiedzmy tarcicę. Ale czemu ja nie mogę sprzedać więcej? Osiągnął docelową ilość handlu. Ja chcę wam sprzedać sto. Eee, do, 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 do. Czy ja bym musiała wejść na port? Moment, moment, moment. Otwórz przegląd miast, otwórz statystyki statków. Pol. Mm-hmm. Gdzie ja mam to ustawić teraz? Ile ja mam im wysłać? Ile oni, oni nie chcą od nas tego? Gdzie ja to mam? O, tarcicy im chcę wysłać stówę. Statek mi to weźmie, nie? Tak. Statek mi to zabierze. Miesięczna... A, miesięczna pojemność sześć tysięcy. W porcie. Nie, czekajcie, ja to muszę rozkminić. Okej, no tu jest obniż cel handlu, czyli nie to. Czyli nie tarcice, tak? A co byście jeszcze od nas kupili? Meble? Też nie. Jest na czerwono. To co ja wam mam sprzedać? Czy ja mam opisane? Czekajcie, wyjdźmy z tego. Rozpocznij handel z Syrakuzami, ale nie mam opisane, co ja mam im kupić. A, menu mi się włączyło. Nie ma opisane, co ja mam im, co możemy kupić, co nie. A wejdźmy w tu zasoby. Ilość docelowa dziesięć tysięcy. A gdzie jest ta tarcica? Też jest ilość docelowa. Dostarczone, wyprzedane. Eee, ee, ee. To też nie. Zasoby. Jest dziesięć tysięcy. Te tarcicy. Oni chcieli od nas tarcice przecież, nie? Poczekajcie, co oni chcieli od nas w ogóle kupić? Co oni chcą od nas kupić? Mm.
Podejmij działanie. Czekaj. Prowincję Sycylii, odległość dwieście pięćdziesiąt. Ale co oni chcą kupić? Ja muszę to znaleźć najpierw. Bo to, że my to mamy... A dobra, to jest to wszystko, co oni chcą od nas kupić, tak? A narzędzia też nie w takiej ilości. Zapasy. Zmniejsz ilość docelową. To nie o to chyba chodziło. Czemu to jest na czerwono? A co? A ja może od nich coś mogę kupić? Co ja od nich mogę kupić? O, czyli co? Poczekajcie, to jest to, co ja od nich mogę kupić i czego ja nie mam, tak? Wina, aha, dobra, okej, moment, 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 moment. Ja sobie do tego dojdę zaraz. A, ja mam tego tyle i chcę im to sprzedać i chcę tu sprzedać tarcicę, bo mam dużo. I chcę im sprzedać tarcicę. I czemu nie mogę? Obniż cel handlu. No ile ci mam ten cel handlu obniżyć? Cały czas jest na tym. <clears throat> Ilość docelowa dziesięć tysięcy. Zapasy mam trzy tysiące. Czekaj, no ale on co tu? Obniż cel handlu. Czekaj, osiągnął docelowo. Nie, nie rozumiem tego. Ale to jestem ja. Kliknij dwukrotnie, aby otworzyć zasób w panelu magazynu. No jest. Okej, i co mam tu z niej? Ilość docelowa. A to ja mam tu też to zmniejszyć? To raczej nie o to chodzi. Czekaj, a to też tak nie działa. No nie, no to to tak na bank nie działa. Dobra. Ilość docelowa. Hmm. Czekajcie, eksporty do ilości docelowej. Eee, Okej, tu jest trzy tysiące, to zróbmy dwa tysiące. I czy ja mogę to teraz zrobić? Moment. Teraz wróćmy do tego. Okej, i teraz mogę tutaj zrobić... Okej, mogę zrobić to w ten sposób. Dobra, jest. Tylko że mój statek tyle chyba tego nie jest w stanie wysłać.
Sprzedaj sześćset. Czyli tam musimy te ilości zrobić. No i jak to teraz działa? A, i statek musisz dodać. Statek aktuaria. No i co? I on już popłynie? I co? Czy to...
The messenger brought us a letter from Empress Plotina.
No tak, stąd nam zniknęło.
She invites us to Rome for a special gathering dedicated to promoting art and education across the empire.
O, się zestresowałam. A gdzie jest mój statek, który... Czy to jest mój statek? Nie, to jest łódka rybaków.
Plotina has always valued wisdom above spectacle.
A cóż ty, kobieto, chcesz? Czekajcie, Plotina ceniła mądrość ponad widowiskowość.
Such an invitation is a rare honor.
Zaprosiła nam Oktawię do Rzymu, tak?
Will we meet poets, sculptors, maybe even philosophers from Athens?
Rome is the heart of all thought and beauty.
Co?
I'll bring back every idea I can carry.
Dobra, ja muszę nad tą grą pomyśleć.
Just remember, while Rome dreams, Pompeii still works.
Ho, ho, ho. Pompeje nadal pracują, bezpiecznej podróży.
Safe travels.
No Markos to nas wywala, nie?
We'll be back soon. And when we return, oh, this city will breathe culture like never before.
Wkrótce będziemy z powrotem, a gdy powrócimy, miasto odetchnie kulturą jak nigdy dotąd. Okej, więc my też sobie na tym zakończymy ten odcinek. I wkrótce będziemy z powrotem w kolejnym odcinku. A na razie dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, moi kochani. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!